Witam serdecznie, Alan Uryga z nami.
Alan Uryga, dzień dobry.
Proszę powiedzieć, wszyscy mówią o tym niedosycie, również wasz trener mówił na konferencji, w którym miejscu zabrakło tej kropki nad i, bo właściwie niewiele brakowało chyba.
No, brakło strzelonej bramki, brakło skuteczności, bo sytuacje były. Wydaje mi się, że stworzyliśmy sobie całkiem sporą ilość sytuacji, biorąc pod uwagę zwłaszcza klasę przeciwnika, jakim jest Jagiellonia, więc, więc, więc z tego powodu jest duży niedosyt, bo jeśli mamy coś wskazać, to właśnie, właśnie ten aspekt.
Macie wspaniałych kibiców, naprawdę dawno nie słyszałem tak mocnego dopingu, tak rytmicznego śpiewu i naprawdę aż miło się słuchało.
No tak, to prawda. Mamy, mamy wspaniałych kibiców, wyjątkowych, można powiedzieć, więc e, dziękujemy za to za kolejny raz za wsparcie i cóż, życzymy sobie, żeby okazję do wspierania nas na meczach wyjazdowych mieli, mieli częściej, bo, bo wiemy dobrze, jaka jest sytuacja i jak, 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 jak to, <laughs> można powiedzieć, źle wygląda, jeśli chodzi o to, o to, o to przestrzeganie regulaminów i, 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 i egzekwowanie wszystkich przepisów licencyjnych, więc życzymy sobie, żeby, żeby nasi kibice mogli nas wspierać jak najczęściej, więc apeluję o odwagę i, i, i mniej pasywności wszystkich, którzy, którzy mogą coś zrobić, czyli, czyli naszych rządzących, bo powtarzam to po raz kolejny, to jest absurd.
A co kapitan Wisły Kraków powie na temat, jak będziecie analizować to spotkanie, kiedy się spotykacie, żeby omówić, jakieś wnioski wyciągnąć?
No na, na pewno analiza będzie już jutro, e, już myślimy o meczu, o meczu w Grodzisku, meczu z Wartą Poznań, który już jest za praktycznie można powiedzieć dwa dni, więc, więc, więc pewnie jutro szybka analiza, e, regeneracja i wszystkie myśli już po prostu kierujemy na, na najbliższy mecz ligowy.
A czy nie czujecie, że jednak dwa dni to jednak za mało na regenerację, no bo to jest no, czterdzieści osiem godzin.
Na pewno życzylibyśmy sobie więcej oczywiście, no ale przecież nie będziemy narzekać, nic nie, nic nie zmienimy. Trzeba zrobić teraz wszystko, żeby się przygotować jak najlepiej, jak najlepiej wypocząć, zregenerować i, i tyle. Na pewno byłoby bardziej komfortowo, gdybyśmy mogli pełen mikrocykl spędzić nad przygotowaniami do meczu, do meczu, do meczu z Wartą, ale jestem ostatni do narzekania na, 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 na gdzieś tam intensywność w sensie terminarza, bo, bo tak już jest w piłce, a, a takie mecze jak dzisiaj to też jest w pewien sposób nagroda, więc yy, nie możemy narzekać.
Żadnej kontuzji nie było?
Nie wydaje mi się, żeby, żeby coś się wydarzyło tak na gorąco. Nie przypominam sobie, że ktoś coś zgłaszał, więc jest w porządku.
Proszę powiedzieć dwa słowa o żółtej kartce Federico Duarte w siedemdziesiątej piątej minucie to było.
Dwa słowa? Dwa słowa będą... Nie widziałem. Nie wiem, nie, nie mogę analizować tej sytuacji. Wiem, że dostał kartkę, ale, ale gdzieś tam pewnie moja uwaga była skierowana na, na, na inny sektor boiska, więc ciężko, ciężko mi się odnieść.
Jasne. Bardzo dziękuję za chwilę rozmowy. Kapitan Wisły Kraków. Wszystkiego dobrego. Życzę kolejnych meczy lepszych niż dzisiaj.
Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.